O, i dzięki uprzejmości DBK Białystok i pana Pawła, którego serdecznie pozdrawiam, ten oto pojazd na testy bierzemy.
O ja pierdolę!
Mają tu jeszcze XG, także jak przyjadę, to później zobaczymy, jak się XG w środku sprawia. To podobno taka Bida Edition, no ale dostałem nowe, fajne, zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Jedziemy, zobaczymy. O, słuchajcie, jest jeszcze ciemno. Ja muszę jechać do Białegostoku z żoną do lekarza. Później będzie dalszy test <laughs> Dafika. Zobaczymy, jak to w środku wygląda, jak pod kabiną, ale teraz test będzie chyba najlepszy i ekstremalny. Minus 12 stopni. Za chwilę zobaczymy, jak on odpala w taką ciężką temperaturę. Dobra, spójrzmy, jak to wygląda. Ładny napis. No i jedziemy. No i bez żadnego problemu oczywiście. A nawet minus 14, spójrzcie. No to naprawdę najlepszy test dla samochodu. Szyby pozamarzane. Jest mróz. A sprzęcik oczywiście niezawodny. O, mój DAF też tyle zim się spisuje już naprawdę bardzo dobrze, także na razie jest super, fajnie. Także jest dobrze. Dobra, ja się zbieram pomału. Niech on sobie trochę popracuje. Busik też się grzeje. No i to piękna sprawa, kierownica na pion. <laughs> Super, ciekawe, czy to taką kolumnę można by do mojego zainstalować. Bo to rozwiązanie naprawdę mi się podoba. Powiem wam tak. Jak będę kupywał następny samochód, to będzie w tym kolorze. No jest zabójczy. Felgi fajne, czarne, kurczę, z tego. Podobają mi się. No z zewnątrz auto naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Z pierwszych odczuć chyba ma skręt lepszy nawet niż mój. Takie fajne, kurwa, widzicie, jakieś Nie ma chlapaczy typowych. Ładnie to wygląda, ładnie się prezentuje. Z tej strony <laughs> troszkę się też zmieniło, jednak wszystko poszło w dół, chłodnicę, a jednak to wszystko wyżej. Także na pewno troszkę lepiej się po zakrętach będzie jeździć. Silnik jest ten sam, także nawet nie będę próbował otwierać kabiny, bo nawet nie ma pręta do otwierania. No ale mówię, no kurczę, auto prezentuje się zabójczo. To ten XG Plus to naprawdę musiałby być fajny. W lusterkach lepiej, dużo lepiej widać. Trochę chyba mocniej odstają, ale widok ich jest naprawdę fajny. Mówię, auto prezentuje się super. Zaraz przejdziemy do wnętrza, bo wnętrze jest całkowicie odmienione. Tutaj chyba silnik, skrzynia to prawdopodobnie to samo zostało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mówię, nie ma jak dźwignąć, ale z tego, ale wiem, że widzę stąd, że tam niewiele się zmieniło. Osprzęt jakiś tam doszedł z boku i to wszystko. Także autko fajne, kurczę, super się tym jedzie. Z tego co wiem, dlatego może być odczucie, że ciut głośniej, bo nie ma tej osłony nad silnikiem. Ale to mówię, no tutaj kurczę, to takie moje subiektywne odczucie. Tak mówię, no autko prezentuje się zabójczo. Dobra, za chwilę zobaczymy, co to ma w środku. No, to co już pewnie jeden nagrywał, wszyscy oglądali, ale i tak, no wnętrze tak jak być powinno. Żadnych zaokrągleń zbędnych i ta szyba jest naprawdę super. Ona tak do dołu, kurczę, nie urosła do góry, tylko do dołu, tak żeby człowiek widział jednak. Tutaj wszystko płaskie, fajne, bo po co te zaokrąglenia, jak można coś położyć. Oczywiście stolik też jest większy niż u mnie. Także z tego, także też można sobie przy tym spokojnie zjeść. Łóżko standardowo. DAF. Tu chyba nie ma co komentować. Co fajnie przybyło? Słuchajcie, tutaj ten panel sterowania. Tego u mnie też brakuje. To bym chętnie też do siebie zabrał. Jakieś złącze od razu USB do ładowania. No fajnie, to rozwiązanie super. No i cały panel oczywiście. Tutaj się zmieniło chyba najwięcej. No kierownica, to wszystko to naprawdę ładnie już wygląda. Sterowanie biegami też przeniosło się tutaj. No i co? Sterowanie klimatyzacją pozostało po staremu.
No moim zdaniem, kurczę, auto naprawdę fajne jest, kurczę, schowki. To akurat jest właśnie XF, także te schowki są mniejsze. Ale mimo wszystko, no na pewno dają radę. Szyberdaszek też rozjaśnia pięknie wnętrze. No naprawdę, kurczę, wszystko. Panel przedni pomalowany w piano black, także ja to lubię coś takiego. Wiem, że nie każdy lubi jak z tego, jak są odblaski takie, no ale ja to akurat lubię. Co najważniejsze właśnie, o kurczę, za kierownicą. Sterowanie kierownicą to tam pod nogą wychodzi. No i patrzcie, co się z nią dzieje, na pionowo. Coś pięknego. No drzwi oczywiście też zupełnie inne. Klamkę fajnie schowali tutaj.
Surprise, motherfucker.
Także tutaj teraz drzwi się otwiera. Tak jak mówię, lusterka są lepsze niż w starszym modelu. Takie jest moje odczucie. Mówię, ogólnie auto już się prezentuje bardzo godnie. Tutaj to od tego martwego pola, co już chyba wymagane jest. I co? Zobaczymy, co się wyświetli na tym pięknym ekraniku, nie? No i zobaczmy, czym nas DAF nowym uraczył. Piękne logo na początek. No fajnie, kurczę, z tego, naprawdę fajnie. I <laughs> elektroniczne zegary. No ja jestem człowiek iście manualny, to naprawdę długo się przyzwyczajałem do tego. I naprawdę, kurczę, jeszcze nie wszystko wiem, nie wszystko widzę, jak co odczytywać. Sterujemy tymi pokrętłami, tymi przyciskami. Tutaj też do radia. To oczywiście do tempomatu. No i tych ustawień już trochę się zrobiło. Słuchajcie, co my tutaj mamy? No ustawienia weźmiemy pojazdu. Tutaj to będzie ten asystent ruchu, aby odblokować obie. Kurczę, ale z tego. Ale tego jest trochę, co? Nawet nie bardzo wiem, co to oznacza. <laughs> Trzeba by instrukcję przeczytać. Światła przy otwieraniu drzwi, światła dachowe i drogowe. To trzeba włączyć. Fajnie, super świecą, naprawdę. I Teraz tak, motywy można zmieniać tych zegarów, także też to wszystko fajnie. To język to nas nie interesuje za bardzo. Teraz tak, może informacje o pojeździe, bo tutaj przybyło też troszkę. Widzicie, ja sobie jak zwykle nie daję rady z tym. No to wydajność to jakoś z tego, bez żadnych szałów. Czasy jazdy też fajnie, czytelnie. Trasy, zużycie paliwa. Tutaj nie ma co patrzeć, bo tu naprawdę ten samochód na biegu jałowym bardzo dużo chodzi, nie? Informacje serwisowe, ciśnienie powietrza. Tutaj z tego ładnie już wygląda. Na pewno ładniej niż w starym modelu. Ciśnienie w oponach też pokazuje, jakie mamy, nie? I stan akumulatora, coś czego nie było. <laughs> Jest powiadomienie o niskim poziomie naładowania akumulatora, także no kurczę, w końcu w DAF-ie stan akumulatora jest. No i reszta to standardy takie. Poziom oleju to nie odczyta teraz, bo uruchomiony. Lista ostrzeżeń, brak. Fajnie to wygląda. Naprawdę może się podobać. Na pewno trzeba się do tego przyzwyczaić. Tak jak mówię, ja jestem <laughs> człowiekiem manualnym i do takich rzeczy bardzo długo bym się przyzwyczajał. Co tutaj dla kierowcy najfajniejszego? Jedną ręką trochę ciężko, wszystko nowe. Schowki na butelki schowały nam się tutaj. Nie ma już tego, co tutaj był pod łokciem. Ech. Zaraz, kurczę, coś. Jedną ręką naprawdę ciężko. Lodówka. Chyba nawet może i większa. Przynajmniej sterowanie tutaj się zrobiło. Bo z tego tam w starszym to trzeba było z tyłu sięgać. A że spoko, nie? Nie najgorzej. I co się więcej miejsca robi? Proszę bardzo. To też na plus. Jak nie wozimy pasażera, to przynajmniej mamy miejsca. W szyberdachu ja stoję, nie? A jeszcze w środku tu cały czas coś się odkrywa. Słuchajcie, nawet tutaj jest gniazdo zapalniczki. Kurczę, do tych gniazdek jest multum. Tu do ładowania. Tutaj widziałem jeszcze są. Tam wejście USB też jakieś gniazdko. Tam gdzie widzieliśmy przy łóżku wejście. No naprawdę szacun pełen za tyle tych wejść do ładowania, za te USB. To naprawdę spoko. Zasłonki też dosyć z fajnego już materiału. Także już jasno w środku, już bym ich nie przeszywał po swojemu.
Te zostały chyba tylko jaśniejsze troszkę, ale tutaj fajnie, bo z jednej strony jasny, z drugiej ciemny, tak jak u mnie przeszyte są, to tutaj już oryginalnie zrobili. Może zobaczyli moje filmy, co? <laughs> I muszę zapytać, ile kosztuje ta nakładka na materac, bo łóżko, no to chyba w DAF-ie nie ma co komentować, bo każdy, kto jeździł DAF-em, wie, że to chyba jedno z najwygodniejszych na rynku i najlepiej się w DAF-ie śpi. I chyba tyle. Oświetlenie może być. Powiem szczerze, trochę słabe, nie? Ładnie to wygląda, te lampy wyglądają ładnie. Kurczę, jak to złapać. Ładne ujęcie. Zaraz coś włączymy może. One są oczywiście LEDowe. No moim zdaniem trochę za słabo świecą. Wystarczająco, ale mogłyby mocniej. To mówię, tu jest taka podstawowa wersja tego samochodu, ale naprawdę fajnie, godnie to wygląda. Na drodze prezentuje się przepięknie. No i mówię, ta szyba przednia jest fajnie opuszczona w dół, naprawdę widać przez nią wszystko. I oczywiście dwie wycieraczki, a nie trzy mamy. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak to wygląda w porównaniu do mojego samochodu, do mojego Dafika. No widzicie, cały czas człowiek coś odkrywa nowego. Jeszcze nie pokazałem, jak to ze schowkami, ze wszystkim. Drzwi się moim zdaniem poprawiły. Fajny materiał użyty. Tutaj coś a la carbon. Te podświetlenie też mi się podoba. Zmienił się też pilot sterowania. No już prostszego chyba być nie może. No i schowki się pozmieniały. Może to też interesujące może być. Otwiera się do góry. No i tutaj wzwyż jest naprawdę dużo miejsca. Analogicznie z drugiej strony wygląda tak samo. Tutaj od środka też można się dostać. Podnosząc łóżko można zdjąć pokrywę i dostać się do schowka. No i ten zabójczy kolor. To jest najładniejsze. I się zastanawiam, czy swego właśnie felgi na czarno nie przemalować. Bo dosyć fajnie wyglądają. No chromu to nie będę dokładał, ale na czarno to swojego zrobię. No kurczę, bardzo fajny samochód. Tak jak mówię, następny będzie w tym kolorze, tylko w wersji XG+, jeżeli się da. No ale ja zanim będę zmieniał samochód, to <laughs> na pewno się da. O, 2 metry wzrostu w szyberdachu, wyprostowany. Mieszczę się, ledwo się mieszczę, ale się mieszczę. Także mimo, że to najniższa z kabin chyba, a może jest jakaś niższa, ale to jest XF, a nie XG. Także no tutaj i tak miejsca jest. Myślę, że nie jest źle.
Chyba coś będzie podobne do Scanii, nie? Z miejscem. No ale to trzeba by zapytać tych, co Scaniami jeżdżą. Ja akurat z tego, porównanie do DAF-a tylko mogę mieć, od wielu lat DAF-em jeżdżę. Także ja tylko do DAF-a mogę się odwoływać, do starszego modelu. I co, może jedziemy pod mojego, mój jest na załadunku. I porównamy sobie, jak to wygląda stary z nowym. To będzie ciekawe. No, dwa XF-y koło siebie, ale widać, że ten jest sporo niższy. No, jest różnica, jest na pewno. W kabinie no jest zasadnicza, no ale spójrzcie na tą szybę, a spójrzcie na to, to takie o te rączki jeszcze wydłużyć. No mówię, tutaj zabójcza widoczność. Ładny wygląd. Choć tego też nie ma co się wstydzić, no ale to wiadomo, to jest nowe. I to już wyglądem powala. No dla mnie ten samochód bardzo się podoba. Kształty, te przetłoczenia, to wszystko naprawdę jest dla mnie bardzo fajne. Tylko ja bym kupywał sobie w kabinie XG Plus najlepiej. <laughs> Ale to jeszcze przyjdzie na to czas. Zainteresowanie samochodem jest. Mamy nowego kierowcę. <laughs> Przesiada się z wózka na porządny sprzęt w końcu. <laughs>
Awans.
No, porównanie było? Było. Także na pewno ciut, ciut mniejszy, ale moim zdaniem ładnie się prezentuje. Skrzynia chyba działa podobnie, wiecie, silnik, skrzynia to chyba to samo jest, tam z pierdołami, różnicami. No już chyba temperatury złapał, to zaraz przyspieszymy, zobaczymy, jak to wygląda. Także też jedzie, ładnie jedzie. Dobra, nie będziemy przesadzać, bo dalej policjanty stoją. Jeszcze brakuje, żeby mandat w nowym samochodzie dostać, nie? Prowadzi się pewniej, jednak po drodze prowadzi się pewniej, mimo że to samym ciągnikiem, ale trzyma się drogi jednak lepiej. Nie tak buja tą kabiną, zawieszenie sztywniejsze, być może dlatego, że ten silnik chyba bardziej w dół poszedł. No, nie mam pojęcia, ciężko powiedzieć dlaczego. <laughs> Może też dlatego, że nowy. Także ładnie z tego, ładnie się trzyma na zakrętach. Nie przechyla go mocno.
Dobra, zaraz zajadę jeszcze na chwilę do domu i jadę jeszcze troszkę pojeździć, pocieszyć się i za chwilę trzeba jechać odstawić. Dla tych, co, słuchajcie, nie wiedzą, to nie to, że DAF to tak krótko daje ten samochód. Ja po prostu nie chciałem na dłużej, ze względu na to, że nie mam kiedy i nie mam jak, a i nie lubię się przepakowywać. Nie z tego, nie, naprawdę nie lubię przerzucać tego wszystkiego i żeby tam tydzień samochodem czy dwa pojeździć, to nie dla mnie jest. Ja nie mam tak pracy ułożonej, żeby jednak w taki sposób testować samochody, a to dla frajdy, dla fanu naprawdę spoko. I skręt ma chyba lepszy jednak, bo powiem wam, że tutaj swoim to <laughs> na parę razy muszę się obrócić, a tym jednak się skręca ładnie. No i jedziemy się jeszcze pocieszyć troszkę. Zabieram szefową w trasę. Niech też zobaczy, jaki nowy sprzęt będzie na podwórku kiedyś. No, a wrażenia z jazdy całkiem przyjemne. No ja to muszę do tych zegarów się przyzwyczajać. Ale są czytelne, wszystko na nich widać. Nie ma większego problemu z tym. I tak jak mówię, no widoczność w tym samochodzie jest naprawdę perfekcyjna. Naprawdę widać dużo. Samo na boki, ta szyba jest nisko opuszczona, więc naprawdę ta widoczność jest bardzo dobra. A jeszcze dosyć istotna zmiana <laughs> dla kierowców, którzy jeżdżą DAF-ami. Nie ma już tego rin-tin-tin przy zmianie pasa czy przy jakichś komunikatach. Za to jest coś takiego. Nie wiem, czy to było słychać. Zaraz troszkę podjedziemy, żeby nikt nam z naprzeciwka nie jechał. I troszkę bliżej głośnika będzie. Myślę, że było słychać. A że upierdliwego rin-tin-tin już nie ma. No i kończę moją przygodę z nowym DAF-em XF.
Jeszcze raz serdeczne podziękowania dla całej grupy DBK w Białymstoku. Super, że miałem okazję potestować. Jak będę zamawiał swojego, przynajmniej będę wiedział, w jakiej ma być konfiguracji. Także jeszcze raz serdeczne dzięki dla całego DBK, dla Pawła. I odstawiam, odparkowuję sprzęta i później podsumujemy, co to się wydarzyło i jakie były ogólne wrażenia z tej całej jazdy, bo wrażenia były naprawdę dobre. Autko fajne, no wygląd to zabójczy, przynajmniej dla mnie, a ja się tam mogę nie znać. Każdy ma swoje gusta, no dla mnie ten kolor, ten wygląd, naprawdę super, super sprawa. No i to nie jest koniec przygody z DAF-ami na dzisiaj. Dostałem nowe kluczyki od XG. Będę mógł sobie spokojnie spojrzeć, pooglądać tego XG. On jest jeszcze nieprzygotowany, sprzedany, ale nieprzygotowany jeszcze do wydania. Także jeździć raczej nie, ale posiedzieć, popatrzeć, odpalić jak najbardziej można. Także zaraz zobaczymy. No, pierwsze wrażenie, brak lusterek. <laughs> Nie wiem, co oni mają. Do tego to już bym się nie przyzwyczaił.
Kurwa, no nie.
Ogólnie bardziej rozbudowane menu, bo już zdążyłem się troszkę pobawić. Także tutaj jest troszkę więcej tego wszystkiego. Nowoczesność, zobaczymy, nie, tutaj też to samo. Ale kurczę, zaraz, gdzie to? Ale jest na pewno troszkę więcej, jeżeli chodzi o oświetlenie wnętrza. Także tutaj jest troszkę, jest. Można zmienić sobie kolor podświetlenia tych tak zwanych burdelówek na górze. Jest parę kolorów do zmiany. No widać, tutaj jeszcze przygotowują do wydania. Duże radio. Także myślę, ciekawe, ciekawe. Oczywiście wszystko dotykowe. I co jest tutaj, kurczę, najciekawsze, słuchajcie, te łóżko. Ja mało się nie zabiłem. Z regulacją. To musi być, kurwa, coś. Patrzcie. Na tym to się musi wygodnie dopiero leżeć. Schowek dodatkowo. No i tutaj ja już wyprostowany spokojnie stoję. Autentycznie jest sporo więcej miejsca. Naprawdę tutaj widać różnicę z tym miejscem. Tutaj tapicerka jest troszkę inna, ale też nie najgorzej, nie najgorzej. Fajnie, no lusterka. <laughs> Jak sami widzicie.
No nie wiem, nie wiem. To nie dla mnie, ja jestem za mocno analogowy. A i tutaj te podświetlenia, no ja ustawiłem teraz jakiś bursztynowy czy coś takiego. Wyłączę, żeby baterie nie padły przypadkiem. Kurczę, no całkiem taki już wóz może być. No i ale te łóżko to rewelacja jest. No mówię, człowiek poogląda, zobaczy wszystkie możliwości. To ewentualnie przy konfiguracji zakupie. I chyba obracany fotel, jak dobrze widzę. Tak, obracany fotel kierowcy jest. No super, kurczę, no to powiem, że pooglądałem, popatrzyłem, przy konfiguracji swojego będę wiedział, co można dołożyć, a czego lepiej nie brać. Jeszcze dosyć istotne. Patrzcie, tutaj praktycznie progu nie ma w tym samochodzie. Dlatego wysoko, naprawdę wysoko, fajnie się kabina poszła, a to jeszcze nie jest największa kabina. Zobaczymy, jak to wygląda. O, i schowki są znacznie większe niż w tamtym. Albo mi się wydaje. Nie, a bo tu gaśnicy nie ma, dlatego takie wrażenie dziwne. No i co, na koniec tego nagrania może podsumujmy, co się działo, co się tutaj wydarzyło. <laughs> Dla mnie przygoda naprawdę super z nowymi DAF-ami. Naprawdę serwis się spisał, ludzie tam pracujący są naprawdę kompetentni, mili, przyjaźni. Po prostu odpowiedni ludzie na odpowiednim stanowisku. Dla mnie mega przygoda. Dafik no, w kolorze kozackim. Ten XG też widzieliście, no kurczę, no kozak samochód. Naprawdę nic dodać, nic ująć, a te łóżko no rozbroiło mnie. No i ta płaska podłoga praktycznie. To było coś. Naprawdę, kurczę, fajne samochody. Mam nadzieję, że już jak ja będę kupywał kolejnego, to będzie to po prostu już prostsze, bo teraz zamówić nowe auto naprawdę troszkę trudno jest. A będę chciał konfigurować kolejne swoje auto już pod siebie. Na pewno będzie ten kolor i na pewno będzie to łóżko, <laughs> bo to najbardziej kozackie. A z tego, a zobaczymy. Jeszcze mam trochę czasu. Wejdą te DAF-y już szerzej na pewno. Także mam przynajmniej taką nadzieję, że nie będzie problemu z zakupem. Dla mnie takiego czegoś. Chwila jeszcze jest, także spokojnie. No i fajnie by było pojeździć jeszcze innymi może markami. Może któryś z menadżerów innej marki też mnie ogląda. Chętnie bym przetestował coś innego. Zobaczył, porównał, czy po prostu uparłem się na DAF-a i to mi pasuje, czy inne marki mają coś lepszego do zaproponowania. No dla mnie naprawdę super.
Te nowe budy, co weszły, fajnie wyglądają. Jeszcze jak będą w takim kolorze, to już naprawdę <laughs> nic dodać, nic ująć, brać i jeździć. Z tego, co się dowiedziałem, to też silniki delikatnie zmodyfikowane jednak są. Turbina i podniesiony jest moment obrotowy podobnoż i mają mniej palić. A jak w rzeczywistości będzie, czas pokaże oczywiście. No i co? Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Dziękuję wszystkim tym, którzy subskrybują. Tym, którzy nie subskrybują, to zachęcam. Wciśnijcie dzwoneczek, wciśnijcie łapkę w górę, jak się wam podobało, a jak nie, to nie. I co? Ja jadę do domu, złożę coś z tego filmu, bo materiału trochę jest, trochę chaotycznego, bo wiecie, wrażenie było naprawdę ogromne. Szczególnie te zegary. Ja całe życie miałem do czynienia z analogowymi, no to naprawdę musiałem troszkę się przyzwyczaić do nich. Ale naprawdę po chwili wszystko stało się już czytelne. Wiadomo było, gdzie ten wzrok kierować, jak to obsługiwać. Super sprawa. Dobra, jeszcze raz, nie zapominajcie subskrybować i co, do następnego nagrania.